Dzisiaj mam dla Was super przepis na pyszny sernik Oreo na spodzie z ciasteczek Oreo, z ciasteczkami w środku i na górze. Zapraszam! Ciasteczka kruszymy bardzo drobno na konsystencję piasku. Następnie na wolnych obrotach malaksera wlewamy roztopione i przestudzone masło, aby całość dobrze się połączyła. Szpatułką poprawiamy całość, aby dobrze masło się rozprowadziło. Następnie wysypujemy na dno tortownicy i szklanką ugniatamy bardzo dokładnie spód i brzegi tortownicy, aby później całość dobrze się trzymała. Tortownicę wkładamy do lodówki na czas, kiedy będziemy robić sernik. Serek z solą i cukrem ubijamy przez kilka minut do połączenia. Możemy tutaj też dodać środek ciasteczek Oreo, jeżeli wcześniej je wydrążaliśmy. Cały czas miksując przesiewamy mąkę, następnie dodajemy kwaśną śmietanę i ekstrakt waniliowy. Całość mieszamy chwilę, aby wszystko się dobrze połączyło. Na średnich obrotach miksera ubijamy dalej, dodajemy jajka jedno po drugim, następnie pokruszone ciastka Oreo i całość mieszamy tylko do połączenia się składników. Ciasto mieszamy jeszcze szpatułką, wylewamy w trzech partiach do tortownicy, za każdym razem przekładając pomiędzy warstwami pokruszone ciastka Oreo. Sernik wkładamy do nagrzanego piekarnika. Przez pierwsze dziesięć minut pieczemy go w stu siedemdziesięciu pięciu stopniach, następnie przez pięćdziesiąt minut w stu pięćdziesięciu stopniach. Po tym czasie, poruszając tortownicą, sernik powinien się lekko ruszać. Zamykamy drzwiczki na trzydzieści minut i dopiero później studzimy na kratce do temperatury pokojowej. Chłodzimy w lodówce na noc. Następnego dnia w dwóch osobnych garnuszkach rozpuszczamy czekoladę w śmietankach, ale nie zagotowujemy wcześniej śmietanki. Lekko studzimy po wymieszaniu. Jasny ganache wylewamy najpierw na schłodzony sernik, rozprowadzamy go po wierzchu ciasta, następnie ciemnym robimy kilka kleksów i mieszamy wykałaczką, aby uzyskać fantazyjne wzory. Po tym kroku sernik wkładamy do lodówki, aby ganache zastygł. W tym czasie ubijamy sobie krem. Wszystkie składniki wkładamy do misy robota i ubijamy na sztywną masę.
Następnie krem przekładamy do rękawa cukierniczego z tylką gwiazdką, u mnie jest to Wilton jeden M, i wyciskamy okrągłe wzorki, coś a la spiralkę i lecimy w koło brzegu całego sernika. Na koniec przekrawamy ciastka na pół i wkładamy co kawałek na kremie. Jeśli chcemy, żeby były chrupiące, robimy to zupełnie przed samym podaniem. Smacznego!